Istnieją rzeczy, do których jesteśmy przyzwyczajeni od dziecka i nie zwracamy na nie uwagi. Są naturalną częścią rzeczywistości i nigdy nie zadajemy sobie pytania, dlaczego one istnieją. To tak jakby patrzeć, ale nie widzieć. Tak zachowuje się nasz mózg, kiedy widzimy te same przedmioty po raz kolejny, a detale tych przedmiotów nie wzbudzają w nas żadnej refleksji. Po prostu są. Ale wiecie co? Dzisiaj możecie zdobyć tą sekretną wiedzę razem ze mną i tym samym zaskoczyć waszych znajomych. Gotowi? Poznajcie osiem rzeczy, które istnieją, ale nigdy nie wiedziałeś, do czego służą. Numer jeden. Niebieska część gumki do ścierania błędów. Kiedy ten model gumki został wyprodukowany, początkowo niebieska część była zaprojektowana, żeby wycierać ciemniejsze błędy i takie zabrudzenia, których było trudniej się pozbyć z papierowej kartki. W tym samym czasie czerwona część gumki, ta bardziej gibka i miękka, zmazywała mniej zabarwione zabrudzenia. Kiedy jednak okazywało się, że nie dawała sobie rady z ich usunięciem, niebieska strona wkraczała do akcji, rozprawiając się ze śladami niesfornego ołówka czy kredki. Niedługo później ktoś wpadł na pomysł, aby gumką spróbować zmazać długopis. I zgadnijcie co? Udało się! Od tego momentu wszyscy zaczęli szalenie popełniać błędy i zmazywać je niebieską stroną gumki. Producenci gumek szybko zareagowali i moda na dwustronne gumki rozprzestrzeniła się z prędkością światła. Niebiesko-czerwone gumki były dostępne we wszystkich sklepach, zaczynając od kiosków, kończąc na sklepach papierniczych. Numer dwa. Mała kieszonka w dżinsach. Znacie tą małą kieszonkę w swoich dżinsach? Nie? Jeżeli macie je na sobie, spójrzcie w dół. Znajduje się ona tuż za tą większą, w miejscu bioder. No właśnie, wszyscy zawsze myśleli, że ta kieszonka służy do chowania monet i małych przedmiotów. Niektórzy mówią, że zostały zaprojektowane, aby nosić w nich prezerwatywy. I można oczywiście używać jej do tych celów, ale początkowo miała ona inne zadanie. Ten design został zapoczątkowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, aby nosić pewien przedmiot, który był niezmiernie popularny, szczególnie wśród mężczyzn. Wiecie, co to było? Zgadnijcie, czy był to widelec kieszonkowy, zegarek kieszonkowy czy tabakiera kieszonkowa? Był to zegarek kieszonkowy. Udało się zgadnąć? Zegarek taki był przytwierdzony do szlufki za pomocą łańcuszka. Mężczyźni korzystali z niego, kiedy znajdowali się poza domem i nie mogli spojrzeć na ścianę, aby zorientować się, która jest aktualnie godzina. Poza tym posiadanie takiego zegarka wzbudzało naprawdę niezły szacun na dzielni. <clears throat> To znaczy na salonach.
Ale tak przy okazji, wiecie, do czego służą te metalowe wystające guziczki? One też mają całkiem absorbującą, jakby to powiedział Dandys, historię. Pierwszymi mężczyznami noszącymi dżinsy byli włoscy marynarze. Następnie dżinsami zaczęli szpanować pracownicy kopalń, poszukiwacze złota, no i poczciwi rolnicy. Wszystkie te zawody związane są z pracą w pocie czoła, w której mężczyźni nosili ciężkie przybory lub ziarna w przypadku rolników. Same szwy niejednokrotnie nie były w stanie utrzymać tego ciężaru i dlatego też wymyślono metalowe zabezpieczenia, które zapewniały dodatkową stabilizację. Dzisiaj te metalowe guziczki nie są już dłużej wykorzystywane, ale zachowały się w takiej tradycyjnej formie. Numer trzy. Dodatkowe dziurki w tenisówkach. Jeżeli nosisz sportowe tenisówki, być może zadajesz sobie pytanie, do czego służą te dodatkowe dziurki znajdujące się u samej góry Twoich modnych butów. Jeżeli myślałeś, że znajdują się tam tylko wyłącznie ze względów estetycznych, to muszę Ci powiedzieć, że mają jednak one znacznie bardziej przyziemne zastosowanie. Dziurki te są niezmiernie użyteczne i mogą mieć wpływ na Twoje zdrowie. Jeżeli wsuniesz w nie sznurówki, a następnie zawiążesz, sprawisz, że Twoje kostki zdobędą pięć punktów do stabilności. Jest to przydatne szczególnie dla tych, którzy uprawiają sporty takie jak bieganie czy koszykówka. Taki sposób sznurowania butów jest wyjątkowo pomocny dla osób, które mają płaskostopie. W ten sam sposób zapobiegniesz nadwyrężeniom w okolicy kostek i stóp. To dopiero przydatna porcja wiedzy. Numer cztery. Litery J i F na klawiaturze laptopa. Zamknij oczy i spróbuj dotknąć swojej klawiatury. Powędruj palcami na boki. Hmm. Poczułeś coś dziwnego? Teraz możesz otworzyć oczy i spojrzeć na litery J i F. Nie wiem, czy wiedziałeś o tym wcześniej, ale na tych klawiszach znajdują się charakterystyczne wybrzuszenia. Jak myślicie, do czego służą? Napiszcie w komentarzach. Najśmieszniejszą odpowiedź przypnę na górze pod filmem. Tak naprawdę te wystające linie są punktem odniesienia dla tych, którzy piszą bez patrzenia na klawisze i być może ty również nieświadomie korzystasz z tych wybrzuszeń. Osoby, które przeszły przez kurs pisania na klawiaturze, na pewno znały odpowiedź na to pytanie. Chcecie nauczyć się, jak z tego skorzystać? Połóżcie wasze wskazujące palce na klawiszach J i F. Odrywając je tylko odrobinę, spróbujcie coś napisać. Choć nie jest to najwygodniejszy sposób pisania, jest on niezmiernie użyteczny dla osób początkujących. Pozwala on na nauczenie się rozmieszczenia poszczególnych liter na klawiaturze.
A to ciekawostka. Numer pięć. Detal na zszywaczu. Zszywacz to przedmiot, z którego korzystaliśmy już wielokrotnie i raczej każdy z nas potrafi sobie z nim poradzić. Mogłoby się wydawać, że nie skrywa on już żadnych sekretów, ale czy kiedykolwiek próbowałeś rozdzielić kartki, które są już zszyte, ale w taki sposób, żeby nie zniszczyć papieru? Aha, nie martw się. Następnym razem już będziesz wiedzieć, co zrobić, żeby w łatwy sposób sobie z tym poradzić. Otwórz zszywacz i przekręć metalową podstawę o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz użyj swojego zszywacza jeszcze raz, a następnie pozostałości metalu usuniesz już w łatwy sposób. Tada! Numer sześć. Mała dziurka w zatyczce od długopisu. Na pewno już kiedyś zauważyliście dziurkę na szczycie zatyczki od długopisu. Niewykluczone, że nawet kiedyś przez nią gwizdaliście na lekcji. Początkowo, zanim ta dziurka została stworzona, doszło do wielu uduszeń ze względu na gryzienie tych właśnie zatyczek. Według badań przeprowadzonych przez Ministerstwo Zdrowia w Stanach Zjednoczonych, w tamtym czasie rocznie dochodziło do około stu śmierci rocznie ze względu na uduszenie zatyczką od długopisu. Niedługo później zdecydowano, że rozwiązaniem tego problemu może być umiejscowienie dziurki na szczycie, aby już nigdy więcej nie doszło do takiego wypadku. Na szczęście zadziałało. Numer siedem. Detal na szczycie taśmy mierniczej. Jeżeli kiedykolwiek korzystałeś z taśmy mierniczej, na pewno zauważyłeś na szczycie jej wygiętej metalowej części dwa małe detale. Dziurkę oraz poszczerbione kanty. A może dopiero teraz zwracasz na to uwagę? Mogłoby się wydawać, że nie spełnia to żadnej funkcji. Ale sami wiecie, nic w przyrodzie nie dzieje się z przypadku. Tak naprawdę może to być niezwykle przydatne. Mała dziurka pomaga w zaznaczeniu miejsca początku taśmy mierniczej ołówkiem. Ta ząbkowana część przydaje się w sytuacji, kiedy akurat nie masz pod ręką ołówka. Pomaga ona w odbiciu kształtu początku twojej taśmy, więc jeżeli nawet nie masz przy sobie kredki, po zmierzeniu odległości podejdź bliżej i zwróć uwagę na odbicie na ścianie. Czadowe, no nie? Numer osiem. Pętla z tyłu koszuli. Być może nigdy nie zwróciłeś na to uwagi, ale wiele koszul posiada założony pasek materiału znajdujący się na plecach noszącego. I nie, nie znajduje się tam on, ponieważ jakiś designer wymyślił, że tak będzie ładniej. Wiele lat temu ten detal spełniał bardzo ważne zadanie, szczególnie w czasach, kiedy nie korzystano jeszcze z wieszaków.
No więc jak oni to robili, że ich ubrania się nie mięły? Mógłby zapytać nie jeden mężczyzna, który musi uporać się z wyprasowaniem umiętej koszuli. No właśnie do tego służyły te sznureczki w kształcie podkowy. Jeżeli następnym razem nie będziecie mieli wieszaka, nie martwcie się. Poszukajcie tego detalu i powieście swój ciuszek, jak gdyby nigdy nic. Podobały Wam się te ciekawostki? Poznajcie więcej nieznanych faktów na naszym kanale i zaskoczcie znajomych swoim poziomem wiedzy. Do usłyszenia! Czekam na Ciebie w kolejnym odcinku.